Standardowo rączka do gimbala zakładana jest tak. No ale umówmy się, to nie jest zbyt wygodna pozycja. Można to zrobić inaczej. Zacznij od opuszczenia rączki do dołu. Też nie jest zbyt wygodnie. Przytrzymaj, żeby zablokować. Przestaw, możesz puścić. I teraz w tą stronę jest dużo lepiej niż standardowo tak. Bo jeśli przekręcisz, to od razu ci się przekręca aparat, a przecież tego nie chcemy. Dlatego trzeba zablokować i dopiero przekręcić. Jeśli chcesz regulować kierunek nagrywania, może jest trochę trudniej, ale przecież zazwyczaj ruszasz gimbalem. Daj znać, czy przyda Ci się ten tip i koniecznie mnie zaobserwuj.